Witajcie! trzydziestego pierwszego lipca tysiąc sześćset czterdziestego dziewiątego roku pod Łojowem nad Dnieprem na północ od Kijowa doszło do walnej batalii między wojskiem litewskim a zbuntowanymi kozakami. O bitwie tej już mówiłem w ramach recenzji książki Witolda Biernackiego na ten temat, ale dziś chciałbym się zająć dokładniej samą bitwą, bez dygresji dotyczących wspomnianej książki. Armią litewską dowodził widoczny na obrazie po lewej książę Janusz Radziwiłł, hetman polny litewski, a kozaków do boju poprowadził pułkownik kijowski Michał Krzyczewski. Bitwę można odtworzyć nie tylko dzięki licznym relacjom pisanym, ale także dzięki dokładnej grafice przedstawiającej poszczególne fazy tej bitwy, którą widzimy właśnie tutaj. Zanim doszło do bitwy, armia litewska stała w swoim obozie nad rzeką Łojówką w pobliżu Łojowa, a wydzielone z niej oddziały znajdowały się nad Dnieprem naprzeciwko stanowisk pułku Czernichowskiego Podobajły, który znajdował się z drugiej strony Dniepru w zakolu rzeki Soż. Pułkownik Krzyczewski ze swoimi ludźmi znajdował się natomiast w odległości od ośmiu tysięcy podwójnych kroków do dwóch mil od obozu litewskiego, a więc w odległości niecałych dwunastu lub może co najwyżej czternastu kilometrów. Jeszcze dalej od obozu znajdowały się podjazdy, które, podjazdy litewskie, które miały wrócić do obozu, a mianowicie podjazd Komorowskiego, chorągiew tatarska Romanowskiego, która oderwała się od podjazdu Pawłowicza i wreszcie na końcu podjazd Pawłowicza. Warto przyjrzeć się liczebności tych oddziałów. Podjazd Pawłowicza składał się z tysiąca dziesięciu koni, a faktycznie do boju było osiemset żołnierza, jak podaje parę źródeł. tysiąc dziesięć koni to liczebność etatowa. W tym czasie przy tysiącu etatów należało odliczyć mniej więcej dwadzieścia pięć procent na ślepe porcje, a więc przy tysiącu etatach powinno pozostać do boju faktycznie jakieś siedemset pięćdziesiąt żołnierza. A więc podobnie jak jest tutaj, choć tu mamy realnych żołnierzy nieco więcej. Zaznaczyłem na czerwono chorągiew Romanowskiego, o której wspomniałem, że odłączyła się od podjazdu i wyprzedziła go w drodze do obozu litewskiego. Wreszcie podjazd Komorowskiego, który liczy łącznie tysiąc żołnierzy i ciurów razem, z tym, że żołnierzy mamy tutaj i ciurów realnie ludzi podanych na tysiąc. Natomiast jakby doliczyć jeszcze stawki żołdu ślepe, to otrzymalibyśmy jakieś tysiąc dwieście, jak podaje jedna z relacji. Główne siły znajdowały się w obozie nad Łojówką, który to obóz widzimy właśnie tutaj, zatoczony w cztery rzędy wozów, spiętych najpewniej łańcuchami dla łatwiejszej obrony.
I znajdowały się w tym obozie i w pobliżu niego następujące oddziały. Odliczyłem tutaj dwieście etatów, dlatego że z Komorowskim poszło stu pięćdziesięciu komenderowanych draganów, co było odpowiednikiem mniej więcej właśnie dwustu etatów. Tu druga część tego wojska, gdzie na czerwono zaznaczyłem oddziały znajdujące się poza obozem, ale w jego pobliżu, a mianowicie w tym miejscu nad Dnieprem, po obu stronach rzeki, naprzeciwko obozu Podobajły, który widzimy tutaj ufortyfikowany. Najbliżej niego znajdował się w widłach rzeki Soży i Dniepru Ottenhaus z siedmioma kompaniami piechoty w łącznej sile ośmiuset ludzi. Jego własna kompania liczyła dwieście osób, pozostałe najprawdopodobniej po sto. Choć nie można być tego na sto procent pewnym. Wreszcie po drugiej stronie Dniepru, od strony obozu litewskiego, znajdowały się dwie baterie dział. Przy jednej stali dragani Donowaja, a przy drugiej w spalonym mieście Łojowie piechota niemiecka Ilszena. Wojsko kozackie, jak wynika z wielu konfesat, liczyło łącznie trzydzieści tysięcy ludzi razem z pułkiem czernichowskim, z tym, że nie jest to stan tego wojska do boju, a stan ogólny. Wojsko litewskie natomiast musimy powiększyć o czeladź obozową, o której nie wspomniałem, a której zazwyczaj było mniej więcej tyle samo co etatów żołnierzy, czyli powiedzmy mamy dziesięć tysięcy etatowo wojska polskiego czy też litewskiego, należy doliczyć mniej więcej dziesięć tysięcy czeladzi obozowej, albo nawet więcej, czasami zaś mniej. Wszystko jeszcze zależy, czy kawalerii jest więcej, czy piechoty. Natomiast wydaje się, że w tym wojsku litewskim mogło być mniej więcej porówno, ale to tylko moje przypuszczenie. Natomiast wojsko kozackie liczyło, jak wspomniałem, trzydzieści tysięcy ludzi i według różnych konfesat mamy nieco inne liczby. Na przykład u Nieumirickiego pułk kijowski liczy dziesięć tysięcy jazdy, a pułk czarnobylski dwa tysiące ludzi. Natomiast według Mikołaja Brujaki pułk kijowski razem z Czarnobylanami liczy o trzy tysiące więcej, bo aż piętnaście tysięcy. Ze wszystkich tych właśnie jednak konfesat, tych i jeszcze innych, nasi wyciągnęli wniosek, że wojsko kozackie ich atakujące liczyło jakieś trzydzieści tysięcy ludzi. Tutaj w dwóch konfesatach błędnie podany jest stan pułku czernichowskiego Podobajły na dziesięć tysięcy. Otóż pułk czernichowski liczył według żołnierza z tego pułku zaledwie sześć tysięcy ludzi, ale utrzymywał kontakt z Homlanami, których było cztery tysiące, więc może stąd niektóre relacje widzą aż dziesięć tysięcy w tym pułku. Zaś oddziały prowadzone przez samego Krzyczewskiego liczyły co najmniej dwadzieścia tysięcy ludzi, w tym sześć tysięcy jazdy według kozaka z Bohuszów, niejakiego Kondrata.
I miały mieć osiem dział. Natomiast na pole walki dotarło z taborem kozackim zaledwie dział cztery, więc możliwe, że te cięższe zostawiono z tyłu, albo, albo może on przesadził nieco liczbę dział, trudno mi powiedzieć. Myślę, że raczej zostały z tyłu te cięższe działka, bo Krzyczewski bardzo się spieszył ze swoim wojskiem pod obóz litewski. dziesięć tysięcy ludzi zabrał na koniach, a taborowi kazał następować jak najszybciej za nim. Do pierwszych starć doszło w zaznaczonym tutaj rejonie. Na samym początku o godzinie dziesiątej dziesięć tysięcy kozaków konno wypadło na pole przed obóz litewski. Od obozu litewskiego rozłączyła ich tylko przeprawa na rzeczce, przy której to przeprawie w zwalonym młynie i towarzyszących mu zabudowaniach, których niestety nie widzimy jednak na planie, stały dwa oddziały polskiej piechoty. Otworzyły one ogień do kozaków i ta salwa powstrzymała co nieco zapędy nieprzyjacielskie i przeciw nim ruszył pierwszy Chodorkowski, porucznik Janusza Radziwiłła z nadworną chorągwią kozacką Janusza Radziwiłła właśnie. Przebył przeprawę, wpadł w szyki nieprzyjacielskie i jak mówi źródło, okrył się w nieprzyjacielu. Przy tej okazji sam dowódca tego oddziału, czyli Chodorkowski, odniósł ciężki postrzał, został postrzelony, jak mówi relacja, w pół ciała, czyli gdzieś mniej więcej po środku ciała. No i od tego postrzału zaraz z placu zjechać musiał, ale jego żołnierze brali udział w dalszej walce. Natomiast na prawo od nich, przez przeprawę przejechawszy, uszykowały się dwie chorągwie husarskie. Jedna wojewody smoleńskiego Jerzego Karola Chlebowicza, prowadzona przez Pawła Niewiarowskiego, i druga stolnika litewskiego Wincentego Gosiewskiego, prowadzona przez samego Gosiewskiego. Za nimi zmierzały do przeprawy kolejne chorągwie husarskie. Ale już te dwie uzbrojone kopiami, czyli długimi husarskimi dzidami, innymi słowy, uderzyły na lewe skrzydło kozackie i zepchnęły go z placu do lasu razem z chorągwią Chodorkowskiego. Kozacy dopatrzy lasu oczywiście zaczęli schodzić z koni i strzelać i atak mógłby utknąć, ale o tym dalej. Natomiast prawe skrzydło kozackie atakowało wciąż piechotę. Kilkudziesięciu kozaków jakimiś zaroślami, których tu niestety nie widać na planie, przedarło się i wdarło między budynki obsadzane przez piechurów Juszkiewicza i Podleckiego. Tym jednak na pomoc przyszedł Reinhold Tyzenhaus z piechotą niemiecką i Nolde, który prowadził do boju draganów z regimentu Wincentego Gosiewskiego. Posiłki te przesądziły sprawę, kozacy zostali odparci i piechota ruszyła za nimi, za prawym skrzydłem kozackim pod las.
Po chwili sytuacja wyglądała mniej więcej tak. Piechota stała naprzeciwko prawego skrzydła kozackiego i dawała ognia do ukrytych w lesie kozaków. Naprzeciwko lewego skrzydła kozackiego stały z przodu najpewniej te trzy chorągwie kozacka i dwie husarskie, które pierwsze ruszyły do boju, a za nimi uszykowały się trzy kolejne hufce husarii, a mianowicie husaria wojewody połockiego Janusza Kiszki prowadzona przez porucznika Stetkiewicza, Aleksander Hilary Połubiński ze swoją chorągwią husarską i, i kolejny hufiec najpewniej złożony z dwóch połówek chorągwi husarskich obu Radziwiłłów, Janusza i Bogusława. Wreszcie za piechotą stał sam Janusz Radziwiłł kierujący bojem, a jeszcze za nim do przeprawy zmierzały kolejne chorągwie. No i jeszcze jedna drugą bramą obozu wypatrzczy także zdążała do przeprawy. Oddziały te jednak nie zdążyły wziąć udziału w boju, dlatego że na tyły kozackie niespodziewanie spadł wracający z podjazdu podjazd Samuela Komorowskiego. Uszykowany on został w pięciu hufcach, cztery tworzyły najpewniej całe chorągwie, natomiast jeden powinien być złożony z dwóch połówek chorągwi husarskich Janusza Radziwiłła i Bogusława Radziwiłła. Być może do jednego z hufców dołączył z kilkudziesięcioma konnymi Białobrzeski, ale nie jest to pewne. Być może też został z tyłu z czeladzią i komenderowanymi draganami, o których już wspominałem. W każdym razie atak od przodu i tyłu udał się znakomicie. Wojsko kozackie zostało przepołowione i zmuszone do ucieczki. Przy tej okazji nasi ponieśli dość niewielkie straty, a mianowicie trzech zabitych towarzyszów w kawalerii, jeden w chorągwi kozackiej Chodorkowskiego i po jednym w chorągwiach Gosiewskiego i Niewiarowskiego. Do tego kilku towarzyszów we wszystkich razem chorągwiach było postrzelonych. Postrzelony był też w pół Chodorkowski, a lekką ranę odniósł Samuel Komorowski prowadzący powracający podjazd. Niestety nie odnotowano w żadnej relacji, jakie straty poniosła w tym czasie nasza piechota. Tak czy siak, kosztem niewielkich strat jazda kozacka została pobita. Wydarzenia te wszystkie opisuje też list Janusza Radziwiłła, który pozwoliłem sobie tutaj zacytować, ale nie będę go czytał, można sobie zatrzymać, a my idziemy dalej.
Widzimy to właśnie prawe skrzydło kozackie, które skręciwszy w prawo w tył uszło do gęstszego lasu, do którego nasza jazda przeniknąć nie mogła i korzystając z tego kozacy w piętnaście minut wznieśli umocnienia, w których się schronili przed jazdą litewską, która stanęła w pobliżu, by pilnować ich. Natomiast lewe skrzydło kozackie częścią się rozproszyło i rozbiegło, a część trafiła na błota nad obozem litewskim. Tutaj została osaczona przez kilka chorągwi jazdy, między innymi chorągiew Grotusa, która wcześniej znajdowała się między błotem czy też stawem a obozem litewskim i najpewniej okrążyła od strony obozu te błota i odcięła kozakom odwrót, a także przez inne chorągwie konnicy i wreszcie, i wreszcie draganów Wincentego Gosiewskiego, których ściągnięto, żeby kozaków z błot wystrzelać. W każdym razie kozacy tutaj osaczeni przez jazdę, następnie ostrzelani, zaatakowani przez draganów, zostali rozgromieni i w pień wysieczeni, jak mówi relacja. Być może nieco przesadzona w tej kwestii. Ale przy tej akcji Gosiewski stracił konia, który został zastrzelony czy też zakuty. W każdym razie ubity. Warto zauważyć, że w starciu tym z tymi kozakami przy błocie wzięły udział cztery chorągwie jazdy. Na rysunku są niestety tylko dwie pokazane i że dwie, husarska Gosiewskiego i kozacka porucznika Chodorkowskiego, atakowały wcześniej czoło lewego skrzydła kozackiego, natomiast chorągwie Kurbskiego i Meleszki należały do podjazdu Komorowskiego. Tutaj jeszcze widzimy na fragmencie planu pojedynczą chorągiew ścigającą kozaków. Niestety nie wiem, co to był za oddział. I wracamy teraz nad Dniepr. Otóż Janusz Radziwiłł, stojący z kawalerią przy obozie Krzeczowskiego, przy tych szańcach wzniesionych przez Krzeczowskiego w lesie, o których wspomniałem, został poinformowany, że na pomoc Krzyczowskiemu, Krzyczewskiemu idzie Podobajło zza Dniepru, a dokładniej mówiąc przeprawia się na czółnach. Biegł tam zatem osobiście i kazał tam udać się Ganhofowi z rajtarami, a także z trzema lżejszymi chorągwiami i wreszcie z piechotą i draganami. Do bitwy doszło w zaznaczonym rejonie.
Zanim jednak opowiem o tym starciu, warto wspomnieć o manierze kontynuacyjnej zastosowanej na rysunku dotyczącym bitwy, gdzie pod numerem jeden widzimy pięć chorągwi szykujących się do przeprawy wcześniej właśnie z, za piechotą litewską atakującą prawe skrzydło konnicy Krzyczewskiego. Natomiast te same pięć chorągwi jazdy widzimy następnie nieco bliżej Dniepru, idących przeciwko oddziałom Podobajły, a następnie jeszcze w kolejnym miejscu widzimy dwie spośród tych pięciu chorągwi już atakujące piechotę Krzyczewskiego. Zanim jednak jazda zaatakowała piechotę Podobajły, to pierwsza ruszyła do ataku piechota. A były to przynajmniej wymienione oddziały. Czy jakieś jeszcze trudno mi powiedzieć, ale te są wymienione w źródłach. Rzuca się w oczy Wiberg, jeden z kapitanów Ottenhausa, który najwidoczniej już zaczął się przeprawiać przez Dniepr na stronę obozu i wysłał już jedną z kompanii, być może pierwszą przeprawioną, na pomoc Radziwiłłowi. No i ta piechota właśnie wymieniona tutaj i być może jeszcze parę innych oddziałów z draganami razem uderzyła na kozaków, ale w strzelaninie straciła trzech rannych oficerów, kilkunastu postrzelonych żołdatów, czyli żołnierzy prostych, a dwóch żołdatów zostało też zastrzelonych, zabitych. Piechurzy jednak niezrażeni tym faktem nadal atakowali i poparci przez jazdę zmusili kozaków do ucieczki, także ci czółnów chybiwszy musieli pływać, a więc nie zdołali, nie zdołali zepchnąć czółen na wodę i w nich się usadowić, ale zostali tak gwałtownie wyparci z pola, że, że zostali zmuszeni do po prostu do płynięcia przez rzekę. Za nimi zresztą do wody wjechała na pewien dystans jazda, tak jak daleko się dało, i siekła ich jeszcze w wodzie. Jazda po chwili się zresztą wycofała i nasza piechota zaczęła dawać ognia do przeprawiających się kozaków, którzy czy to topili się sami, jeden drugiego pociągając, czy to od wystrzałów byli ranni i topili się również od tego. Wreszcie oddział ten został rozgromiony, z trzech tysięcy ludzi na drugi brzeg miało wyjść zaledwie trzystu, a więc doszło do masakry.
Tutaj wydarzenia te omawia fragment listu Radziwiłła do króla, ale znów nie będę go czytał, można zatrzymać i idziemy dalej. Po przepławieniu kozaków podobajłowych Radziwiłł otrzymał informację o nadciągającym na pole walki taborze kozackim. Wobec te, czego spośród sił, którymi osaczał szańce Krzyczewskiego, wydzielił część oddziałów i pchnął je przeciwko temu taborowi pod wodzą strażnika litewskiego Grzegorza Mirskiego. Mirski wziął następujące oddziały, które mamy tu wymienione, a więc cztery chorągwie jazdy, tylko nie wiadomo, która gdzie stała, a także piechotę niemiecką Reinholda Tyzenhausa popartą draganami Wechmana, Ropa i Noldego i z tymi oddziałami zaatakował tabor kozacki, który dopiero co, dopiero co zaczął się taborzyć, czyli kozacy stanęli i zaczęli wyprzęgać konie z wozów, tak żeby pospinać je łańcuchami i utworzyć z nich fortecę. Nie zdążyli jednak tego zrobić przed atakiem litewskim, który wobec tego był łatwiejszy do przeprowadzenia i faktycznie się udał. Piechota wdarła się do taboru kozackiego, a zaraz za nią jazda. Kozacy zostali zmuszeni do ucieczki i rozgromieni. W taborze wzięto cztery działa i wiele innego dobytku. Niestety żadna znana mi relacja nie podaje strat w tym epizodzie walki, ale nie powinny one być duże. Może kilkunastu ludzi, może dwudziestu, trzydziestu, trudno powiedzieć, może nieco więcej. W każdym razie, w każdym razie walka zakończyła się sukcesem. I w tym momencie właśnie, a raczej chwilę przed, wojsko litewskie osiągnęło swój maksymalny stan w czasie walki, gdyż, jak tu widzimy, wśród oddziałów kawalerii jest już chorągiew Romanowskiego, której wcześniej nie było. A te plus kilkadziesiąt to chorągiew Białobrzeskiego. Wreszcie na polu walki został już tylko szaniec, czy też szańce Krzyczewskiego niedaleko Dniepru, które tutaj widzimy, i walka skupiła się wokół nich. Doszło do niej w dwóch fazach. Na początku kozacy wyszli ze swoich szańców, przeszli kawałek lasem i wyszli z tego lasu przeciwko naszym oddziałom. Radziwiłł pchnął przeciwko nim lewym skrzydłem piechotę węgierską i polską Juszkiewicza i Podleckiego, środkiem spieszone chorągwie kawalerii, szczególnie husarzy, a prawym skrzydłem Donowaja z dwustu draganami. Nasi szybko sparli kozaków z pola do lasu, następnie z lasu wyparli do szańca, do szańców, które sobie kozacy wznieśli.
I w czasie tej walki nadciągnął też Ottenhaus z trzema kompaniami piechoty niemieckiej i kilkoma działkami regimentowymi. I następnie doszło do szturmu już kozackich umocnień. Szturm ten trwał jakieś dwie godziny. Trudno tutaj określić szyk litewski. Przypuszczalnie Juszkiewicz i Podlecki wciąż byli na lewym skrzydle, Donowaj najpewniej na prawym. Na prawym tutaj też widzimy regiment Ottenhausa, a mianowicie widoczne są piki, co oznacza piechotę niemiecką z pikinierami. Najpewniej tu więc był Ottenhaus i inne oddziały piechoty niemieckiej, możliwe też, że z Dragania. I wiadomo, że Ottenhausowi pomagały towarzystwo i z chorągwi husarskich Janusza Radziwiłła, z połówki chorągwi i z chorągwi wojewody smoleńskiego, nieobecnego Chlebowicza, którą prowadził wciąż Niewiarowski. Natomiast tą połówkę chorągwi husarskiej Radziwiłła prowadził do walki towarzysz Kotowski, który poległ na wale. I w tym starciu niestety Litwini zostali odparci. Po dwóch godzinach walki trzeba było jej zaniechać. Piechota wystrzelała amunicję, a dokładniej mówiąc po kilkadziesiąt kul każdy. Naszych padło pod sto. Wspomniany Kotowski, wielu rannych było oficerów. No i, no i nasi odłożyli dokończenie boju na następny dzień. Następnego dnia jednak okazało się, że kozacy w nocy uciekli z taboru, a tuż za taborem znaleziony został umierający Krzyczewski, ciężko ranny. Oprócz tego w ciągu dwóch dni na polu walki znaleziono jeszcze dwa tysiące siedemset trupów i znajdowano kolejne. Możliwe też, że jakieś dwa, niecałe dwa tysiące siedemset utopiło się w Dnieprze z oddziałów Podobajły, bo jakaś garstka musiała też polec w trakcie walki z piechotą litewską, może kilkudziesięciu, może stu. W każdym razie armia kozacka została zmasakrowana. Niektóre relacje mówią, że padło pod siedem tysięcy, a może nawet osiem. Mi się wydaje, że te pod siedem tysięcy jest dość realne, choć jakby było tylko sześć tysięcy, to też myślę, że jest to możliwe. W każdym razie kosztem niewielkich strat, myślę, że nie więcej niż dwustu zabitych i rannych, armia litewska rozgromiła potężne wojsko kozackie. I tutaj jeszcze warto przytoczyć cytat z listu Radziwiłła do króla z trzeciego sierpnia z obozu spod Łojowa, dotyczący tej ostatniej walki pod Szańcami Krzyczewskiego.
Na zakończenie jeszcze obrazek z jednej z publikacji z tych czasów dotyczący bitwy, no i wreszcie bibliografia. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.